Cześć, dzisiaj na filmie pokażę Wam, co zrobić w sytuacji, kiedy mamy zainstalowaną na przykład jakąś aplikację, a nie wyświetlona jest ikona tutaj w Android Auto na MediaNav. Na przykład załóżmy, że mamy zainstalowanego Janosika i nie pokazuje nam się ta aplikacja. Także musimy sobie kliknąć dostosuj. Teraz nam się otworzy okno w telefonie. Klikam i otwiera się nam aplikacja w telefonie, gdzie musimy zaznaczyć. Tu akurat musieliśmy sobie zaznaczyć Janosika. Jak widzieliście, przedtem nie było go. Teraz już ikonka nam się pojawiła. Także to była taka krótka wskazówka, co zrobić w takiej sytuacji. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.